Myślę, że u pani są bardzo dobre warunki tak naprawdę do liftingu całości czoła. Możemy objąć takim zabiegiem zarówno część skroniową czoła, jak i część centralną. Jeżeli chodzi o y, usta, mamy na pewno wydłużenie tej tak zwanej białej wargi, która mhm. przyczynia się do tego, że warga jest nieco bardziej zwisająca i ona zęby zasłania. Więc możemy to zaopatrzyć za pomocą tak zwanego zabiegu lip lift. Jest to drobna operacja, podczas której wycinamy nadmiar tej białej wargi, skóry, ale chowamy cięcie pod nosem.
Przy nosie.
I dodatkowo wy, wykonamy tak zwany corner lip lift, czyli uniesiemy sobie kąciki i usuniemy tą zmianę na brodzie, która pani przeszkadza. Blizenka po takim małym wycięciu będzie cieniutką kreską, którą łatwo pani ukryje pod makijażem.
Myślę, że tak.
Świetnie.
Mhm. To mamy to ustalone.
W takim razie mamy ustalone. My się będziemy widzieć dopiero na sali operacyjnej.
A my będziemy zaraz działać. Zbadam pani jeszcze znamię, dobrze? Łagodne znamie dermalne, jeszcze bezbarwnikowe, można spokojnie usunąć.
Super.